Witajcie z Kamionka, drugiego maja. E, to jest rójka wczoraj e, złapana. No, oczywiście tam niektórzy e, gratulują, niektórzy zazdroszczą, tak? Niektórym się wydaje, że najłatwiej jest złapać swoją rójkę. No to nie była moja rójka, bo tutaj byliśmy w kilkanaście osób i dosłownie momentalnie pojawiły się w powietrzu nad działką sąsiadów. Yy, przechodząc dzisiaj, jak szliśmy tutaj z dzieciakami, yy, przechodziliśmy przez taką lipową aleję. No i powiem wam, że na niektórych to już wiszą yy, takie pąki, <laughs> że to aż dziwne. Już jeszcze mamy, powinno być półtora miesiąca chociaż. No zobaczymy. Dobra, zajrzymy, jak to wygląda. Trzeba by matkę znaleźć i zobaczyć, co to za pszczoły. Znalazłem w rójce matkę nieoznakowana. Zobaczcie, już składa jajeczka. Wczoraj jest godzina jedenasta. Wczoraj o siedemnastej, szesnastej, siedemnastej tę rójkę dopiero złapałem. Zobaczcie, jedzie, sieje równo. To był susz taki, no, nieodbudowany w całości, no ale widać, że długość komórek już jest w porządku. Osuszyły, bo na ramkach obok, na takiej starszej ramce ciemniejszej, jest trzy czwarte nakropu. Musiały osuszyć te ramki z pokarmu. No trochę na pewno zwróciły tego, co miały w sobie. Teraz gdzie ta matka? I słuchajcie, ostro się ostro się wzięły za pracę. E, o, jest matula. Zobaczcie. Co chwilka jajko do komórki. No, tutaj świta cały czas przy niej pracuje. Nie mam teraz jak pokazać węzę. Dwie węzy tutaj włożone, odbudowane są w połowie. Po kilkunastu godzinach. A pszczółek, no tak jak widać na ramkach. Tutaj jest wyjęta jedna, właśnie ta węza. Zobaczcie. Tak wygląda węza po nocy.
A tutaj mamy pszczół na pełno. Te dwie ramki są takie, takie ramki starsze. Najchętniej bym je wycofał, ale zobaczę, jak to wyjdzie. Spróbuję zamienić też na węzę. Pszczoły pójdą teraz, dostaną paski, pójdą do leczenia. I zobaczymy, dobrze się to zapowiada. Co do samej rójki, słuchajcie, no bo oczywiście są śmieszki, heheszki, że najfajniej to swoje rójki łapać. Tutaj u mnie e, nie bardzo mam wybór, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby rójki mi wychodziły. Te działki mają po pięćset metrów, tutaj wszędzie są sąsiedzi, tak jak wczoraj. Małe dzieci, tutaj trzeba pilnować. Trzeba pilnować tych pszczół i no może jeszcze nagram filmik, przypomnę tę metodę zapobiegania rójkom, która nie jest ciężka, a może zlikwidować nastrój rojowy nawet zaawansowany. I można sobie z tym poradzić bez problemu. No, szybko matka zastartowała. Przecież do lotu jest odchudzana. A tutaj zobaczcie, już jedzie. Mm, fakt, że wczoraj długo czekaliśmy na tę matkę, zanim doleci tutaj. Yy, bo no ponad godzinę na pewno krążyły, nie zsiadały się w ogóle. Siadały na listkach, część siedziała na drzewach, część cały czas krążyła i nie, nie wiązały kłębu. Próbowały raz, tam skupiły się dziesięć minut, trochę było ich uwiązanych, już myślałem, że będzie po wszystkim, no ale strasznie wysoko było. Na szczęście znowu się poderwały, potem zawiązały się troszkę niżej, ale ciągle jeszcze nie wszystkie. Ciągle było dużo w powietrzu pszczół. W końcu na trzech czy czterech gałązkach, tak dosyć nisko, na jakichś trzech metrach się uwiązały. Obciąłem te gałęzie, położyłem na skrzynkę właśnie z tymi starymi ramkami, no i weszły do środka. Postawiłem skrzynkę otwartą jeszcze na dole, no z godzinę stało, może trochę więcej, zanim pszczoły ładnie weszły. No i okazało się, że tych ramek jest za mało, dlatego dokładałem. No i, i jest jak jest. A zaraz wam pokażę, bo w tym miejscu, gdzie stała skrzynka, no powiedzmy, nie wiem, stała trzy godziny. Część pszczół już się obleciała i musiałem postawić też skrzyneczkę, żeby je złapać, no bo kilkaset pszczół tam się kręci. Siadało przy poidle na, na, w, na płycie takiej, <coughs> na starym daszku. No i musiałem je zagospodarować, bo dzisiaj jestem z wnukami na pasiece. Żeby się nie kręciły, to postawiłem im skrzyneczkę i wchodzą do niej.
No i tak to wygląda. Zaraz złożę tutaj. No może jutro zrobię porządek, przełożę do dużego korpusu, bo, bo tak jak widać, tu nie ma na co czekać. Jest na pełno. A zaraz mi zrobią dziką zabudowę na górze i nie oderwę w ogóle pokrywy. Tutaj spójrzcie jeszcze, jak wygląda e, miejsce pod wlotkiem. Tyle pszczółek nie przeżyło. E, no wiadomo, ramki, wszystko zsypane tutaj, zrzucone z gałęziami. Uprzątnęły dzisiaj, wyciągnęły z setkę pewnie martwych pszczółek. No ale widać, że się zagospodarowały, sprzątnęły tutaj z tych starych ramek. Yy, jeszcze usuwają skrystalizowany jakiś pokarm. No bo wiadomo, w tych starych ramkach to, co zostało, nie nadaje się. A tutaj spójrzcie, skrzyneczka postawiona, bo jak przyszliśmy pół godziny temu, to na tej, na tej płycie ze starego daszku było dużo pszczół. I one się kręcą, wiadomo. Tutaj mają chociaż zajęcie. Wchodzą, sprawdzają, co jest w środku. Tam też są jakieś dwie stare ramki. Na razie będą miały zajęcie wieczorem, najwyżej je zabiorę i wywiozę na inną pasiekę. I tam gdzieś dostawię do rodziny. No, trzeba coś z nimi zrobić, nie mogą tutaj latać, bo tutaj wiadomo, że rodziny nie założą. A nie chcę ich teraz w ten wolny, długi weekend rozpuszczać tutaj po pasiece, żeby szukały sobie szczęścia. No bo całymi dniami nie mogą tak latać. A jest ich tu trochę. No dobra. Ogarniam to i idę do dzieciaków.